Przemysł rakietowy Ukrainy przeszedł długą drogę od początku wojny. Kraj niedawno przedstawił nową broń wybuchową, w tym rakietę Flamingo o większym zasięgu oraz S A P S A N, pierwszą ukraińską rakietę balistyczną. Teraz do arsenału dołączyła nowa, osobliwa, brzuchata broń, której Rosja nie ma szans powstrzymać, a która zmierza prosto na Moskwę. Oficjalna nazwa nowej rakiety nie jest potwierdzona, ale wojskowi analitycy nazwali ją Puchaty Neptun z powodu jej wypukłego wyglądu. Jak sugeruje ten przydomek, jest to kolejna odmiana słynnej ukraińskiej rakiety Neptun. R trzysta sześćdziesiąt Neptun to ukraińskie pociski manewrujące stworzone przez biuro Łódź w Kijowie, które weszły do służby w marynarce wojennej Ukrainy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zaledwie rok przed rozpoczęciem rosyjskiej inwazji. Oryginalny Neptun był wyłącznie pociskiem przeciwokrętowym. Zbudowano go na bazie radzieckiego pocisku C H trzydzieści pięć. Jednak Neptun miał większy zasięg i lepsze możliwości. Mógł razić okręty oddalone o ponad dwieście siedemdziesiąt kilometrów, przenosząc sto pięćdziesięciokilogramową głowicę i poważnie uszkadzając każdy cel w zasięgu. Po wybuchu wojny Ukraina szybko zrozumiała potrzebę większej liczby pocisków do celów lądowych, więc wojskowi inżynierowie natychmiast rozpoczęli pracę. Nowa wersja Neptuna do ataków lądowych została szybko rozwinięta i weszła do służby w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wkrótce potem Ukraina zaczęła szukać sposobów na ulepszenie pocisków Neptun, a zespoły rozwojowe pod koniec dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rozpoczęły pracę nad wariantem Long Neptune, licząc na zwiększenie zasięgu z stu siedemdziesięciu do ponad sześciuset mil. Prace nad nowym wariantem dalekiego zasięgu w końcu zakończyły się sukcesem. Pierwsze oficjalne informacje o użyciu Long Neptune pojawiły się na początku roku, gdy prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski ogłosił w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego ukończenie projektu. Long Neptune pojawił się też na filmie na Instagramie na początku roku podczas obchodów Dnia Niepodległości Ukrainy, pokazując, jak znacznie większy i szerszy jest ten nowy wariant od oryginału. Ujawniono szczegóły nowego typu pocisku Neptun, który także wygląda inaczej niż oryginał. Puchaty Neptun zaprezentowano delegacji litewskiej w Kijowie siódmego października. Delegacja mogła też zobaczyć inne ukraińskie sprzęty wojskowe, między innymi drona Pekło, bezzałogową łódź Magura W siedem i inne. Ale nowy Neptun wyróżnia się jako najbardziej intrygujący element prezentowanego sprzętu. Ministerstwo Obrony Ukrainy nie podało jeszcze szczegółów ani specyfikacji technicznych nowego Neptuna.
Fotografie opublikowane w internecie przez ministra obrony Denisa Szmyhala wywołały już gorącą debatę wśród analityków wojskowych. Dopóki nie pojawi się oficjalne potwierdzenie w tej czy innej formie dotyczące tego nowego pocisku Neptun, jego możliwości pozostają jedynie przedmiotem spekulacji. Jednak kilka rzeczy wydaje się niemal pewnych. Po pierwsze, to z całą pewnością inna wersja Neptuna niż te, które widzieliśmy wcześniej. Jest to widoczne, ponieważ po obu stronach środkowej części pocisku, przed głównymi statecznikami, są dwa wyraźne wybrzuszenia. Tych wybrzuszeń nie ma na oryginalnym pocisku R trzysta sześćdziesiąt Neptun, ani nie można ich zobaczyć na żadnych zdjęciach czy nagraniach długiego Neptuna. Można też zasadnie przypuszczać, jaki jest cel tych wybrzuszeń. Obecnie główna teoria wśród analityków wojskowych głosi, że wybrzuszenia powstały przez zamontowanie na korpusie pocisku pary konformnych zbiorników paliwa Conformal Fuel Tank. Conformal Fuel Tank są często montowane na samolotach, takich jak myśliwce. Są one specjalnie zaprojektowane tak, aby wtapiały się w sylwetkę samolotu, dostarczając niezbędne paliwo do pokonywania większych odległości bez znaczącego zakłócania aerodynamiki. Wygląda na to, że tak może być również w tym przypadku. Wypukłości Puffy Neptune przypominają zakrzywione wybrzuszenia z modeli myśliwców z Conformal Fuel Tank, na przykład Eurofighter Typhoon czy F piętnaście I X Eagle dwa S. Istnieją dwa główne powody, dla których siły Ukrainy chciałyby dodać dodatkowe paliwo do pocisku Neptun. Najbardziej prawdopodobnym powodem jest zwiększenie zasięgu. Dzięki dwóm dodatkowym bocznym zbiornikom paliwa Puffy Neptun mógłby teoretycznie przelecieć dalej niż standardowy R trzysta sześćdziesiąt. Oczywiście istnieje już dalekosiężna wersja Neptuna, Long Neptune, zdolna do pokonania ponad sześćset mil, zanim uderzy w cel. Jednak Long Neptune jest znacznie większy od standardowego modelu. Mówi się, że ma prawie dwadzieścia stóp długości, czyli jest o kilka stóp dłuższy od oryginału, który ma około sto sześćdziesiąt sześć stóp długości. Long Neptune jest też szerszy, niektóre jego części mają grubość około dwadzieścia cali, podczas gdy oryginał w najszerszym miejscu ma piętnaście cali. Long Neptuny mają też większe głowice bojowe. Ważą pięćset siedemdziesiąt funtów, prawie dwa razy więcej niż standardowa głowica Neptuna. Te różnice sprawiają, że Long Neptuny są droższe w produkcji i trudniejsze do wystrzelenia niż oryginały. Potrzebują nowych lub przystosowanych platform startowych, co wymaga czasu, pieniędzy i zasobów ludzkich. Tymczasem jednak, ponieważ Ukraina używa zwykłych Neptunów od dużo dłuższego czasu, ma już niezbędną infrastrukturę, by wystrzeliwać je szybko i efektywnie. To może tłumaczyć istnienie Puffiego Neptuna. Nie wiadomo dokładnie, jak duży jest ten pocisk, ale część analityków uważa, że rozmiarem przypomina standardowego Neptuna.
a nie długiego Neptuna. Jeśli tak, to oznacza, że teoretycznie mógłby być wystrzeliwany z tych samych wyrzutni, które są używane do zwykłych Neptunów, ale mógłby lecieć znacznie dalej niż one. Pozwoliłoby to Ukrainie atakować cele na dużą odległość i przeprowadzać skuteczniejsze głębokie uderzenia na Rosję bez konieczności ciągłego korzystania z arsenału długich Neptunów. To właśnie zasugerował jeden z analityków, Oleg Katkow z Defense Express, w niedawnym wywiadzie z Pawłem Nowikowem z Radia N V. Obecnie mamy trzy Neptuny. Standardowy pocisk przeciwokrętowy R trzysta sześćdziesiąt, długi Neptun o zasięgu tysiąc kilometrów oraz nowy gruby Neptun, który ma widoczne wybrzuszenia po bokach. Jedynym logicznym wyjaśnieniem tych wybrzuszeń są dodatkowe zbiorniki paliwa zintegrowane z korpusem. Nie są odrzucane, są częścią struktury pocisku. Długi Neptun jest o piętnaście metrów dłuższy i ma większą średnicę, pięćdziesiąt centymetrów zamiast trzydzieści osiem centymetrów. Gruby Neptun ma podobne rozmiary do standardowego Neptuna, z wyjątkiem dodatkowych bocznych zbiorników. Cel jest prosty. Więcej paliwa to większy zasięg lub taki sam zasięg z cięższą głowicą. Jak zauważa Katkow, wybrzuszenia zbiorników paliwa w Puffy lub grubym Neptunie mogą wynikać z większej głowicy bojowej niż w oryginale. To sugeruje, że nowy Neptun może mieć zasięg podobny do oryginału, czyli około sto siedemdziesiąt mil, jednak dzięki większej głowicy bojowej ten pocisk mógłby wyrządzić znacznie bardziej niszczycielskie szkody celom, w które trafi. To również byłoby dużym atutem dla Ukrainy. Dysponując potężniejszą wersją Neptuna w swoim arsenale, Ukraina mogłaby przeprowadzać jeszcze bardziej niszczycielskie ataki na rosyjskie cele znajdujące się stosunkowo blisko. Na terenach okupowanych, na przykład wzdłuż linii frontu lub krótko poza granicą. Ukraina udowodniła skuteczność, używając pocisków i dronów do ataków na rosyjskie cele. Jej służby wywiadowcze wykonują niezwykłą pracę, identyfikując miejsca, które są najważniejsze dla Kremla: rafinerie ropy, zakłady produkcyjne, rurociągi i magazyny paliwa czy amunicji. Pierwszy eliminując je po kolei. Większość szkód w tych atakach powodują drony, które nie mogą całkowicie niszczyć dużych elementów infrastruktury. Jednak silny atak rakietowy z użyciem nowych Puffy Neptunów może być tym, co trwale usunie taką rosyjską infrastrukturę z mapy. Jeśli dodatkowe paliwo służy tylko do zrównoważenia cięższej głowicy, to nadal świetny dodatek do ukraińskiego arsenału rakietowego. Wielu analityków uważa, że bardziej prawdopodobne jest, iż Puffy Neptun ma głowicę wielkości standardowego Neptuna. Dodatkowe zbiorniki paliwa służą jedynie zwiększeniu zasięgu. W zasadzie daje to Ukrainie rodzaj broni pośredniej między oryginalnym Neptunem a długim Neptunem. Katkow twierdzi, że skoro R trzysta sześćdziesiąt Neptun ma zasięg trzysta kilometrów, a długi Neptun tysiąc kilometrów, to logicznie brakuje wersji na około pięćset kilometrów.
Więc moje ostrożne założenie jest takie, że pulchny Neptun albo leci na około pięćset kilometrów, albo utrzymuje zasięg trzysta kilometrów, ale przenosi znacznie cięższą głowicę niż wersja podstawowa. Defense Express zgadza się z tą oceną, pisząc: pogrubienie to prawdopodobnie konforemne zbiorniki paliwa, zwiększające zasięg pocisku. R sześćdziesiąt ma zasięg dwieście osiemdziesiąt kilometrów, a długi Neptun tysiąc kilometrów. Dlatego biorąc pod uwagę klasyczne gradacje zasięgów celów, byłoby całkiem logiczne założyć, że Puchaty Neptun leci na pięćset kilometrów. pięćset kilometrów to około trzysta dziesięć mil. Niektóre części Ukrainy, na przykład regiony północno-wschodnie, znajdują się w odległości mniejszej niż trzysta mil od Moskwy w linii prostej. To oznacza, że jeśli oceny ekspertów są trafne, Moskwa może rzeczywiście znajdować się w zasięgu tego nowego pocisku Puchaty Neptun. Standardowy Neptun nie doleciałby tak daleko, ale nowy wariant prawie na pewno by mógł. To mogłoby uczynić go czynnikiem zmieniającym sytuację Ukrainy podczas trwającej wojny. Ponieważ, choć standardowy Neptun to doskonały i sprawdzony pocisk, służył do niszczenia rosyjskich fregat, okrętów wojennych oraz eliminowania radarów i systemów obrony powietrznej Rosji. Zawsze był ograniczony zasięgiem, może dolecieć tylko do pewnego punktu i Rosja o tym wie. Dowódcy na Kremlu sprytnie przenieśli ważne zasoby, w tym cenne radary, głębiej na swoje terytorium. Zadbały też o to, by nowa infrastruktura, taka jak zakłady produkcji wojskowej, była budowana dalej, w głębi Rosji, przez co te miejsca są niemożliwe do zaatakowania samymi standardowymi Neptunami. Nawet gdy Ukraina dostała pociski od sojuszników z NATO i Europy, wiele miało podobnie ograniczony zasięg. Pociski Storm Shadow od Wielkiej Brytanii i Francji mają zasięg około dwieście pięćdziesiąt kilometrów, natomiast amerykańskie Atacamsy mogą razić cele oddalone o trzysta kilometrów. Państwa sojusznicze historycznie nakładały ograniczenia na użycie ich broni przez Ukrainę, długo nie pozwalając Kijowowi używać broni NATO na terytorium Rosji. Dlatego kraj ten zawsze miał pewne ograniczenia dotyczące pocisku. Pierwszy to jest główny powód, dla którego Ukraina tak ciężko pracowała, poświęcając tyle czasu i wysiłku na rozwój własnych programów rakietowych i zdolności. Prezentując nowości, Puffy Neptun, Długi Neptun i inne, aby przełamać te bariery i pokonać przeszkody, które zbyt długo stały na jej drodze. Teraz z nowymi pociskami trudno przewidzieć skalę szkód, jakie może wyrządzić Ukraina. Wiele miejsc, które Rosjanie uznawali za bezpieczne, jest obecnie w zasięgu nie tylko długich Neptunów, ale prawdopodobnie też Puchatego Neptuna. Przy dwóch podobnych, lecz różnych zagrożeniach Kreml nie będzie wiedział kiedy, gdzie ani jak Ukraina znów zaatakuje. Najlepsze jest to, że dopiero teraz pojawiają się pierwsze oficjalne zdjęcia nowego Puchatego Neptuna. Już mówi się, że jest gotowy do wprowadzenia na pole bitwy i użycia w atakach na Rosję. Minister obrony Ukrainy Denis Szmyhal podczas prezentacji pocisku powiedział, że widzieli go zagraniczni goście. Gotowe rozwiązania, które uderzają w wroga na froncie i na tyłach. Nasi producenci przedstawili produkty, które już jutro mogą być wytwarzane w krajach partnerskich w programie Buduj z Ukrainą. Produkujemy obecnie drony, amunicję, pociski, roboty, artylerię i pojazdy opancerzone. I jesteśmy gotowi wytwarzać je razem z partnerami. Wzywamy partnerów do inwestowania w arsenał wolnego świata i wspólnej budowy z Ukrainą. Broń Ukrainy to broń wolnego świata. Nowy pocisk oraz inny sprzęt wojskowy pokazany w Kijowie są gotowe do użycia i mogą być produkowane także w krajach sojuszniczych bez większych opóźnień. To sugeruje, że Ukraina może wyprodukować wiele pocisków Neptun, znacznie wzmacniając zapasy rakiet. Pierwszy możliwe, że umożliwi to częstsze i skuteczniejsze ataki na rosyjskie cele w najbliższych tygodniach i miesiącach. Już teraz doniesienia wskazują na ogromny wpływ tego typu ataków. Na przykład w tej chwili w wielu rosyjskich regionach trwa gigantyczny kryzys paliwowy, a jego skutki szybko rozprzestrzeniają się szeroko po całym ogromnym kraju. W regionach zachodnich, centralnych, daleko wschodnich i na okupowanych terenach jak Krym, stacje benzynowe muszą albo całkowicie się zamykać, albo wprowadzać surowe ograniczenia, kontrolując, ile paliwa przeciętny klient może kupić. Niektóre z nich ustalają konkretne limity ilościowe, inne blokują zakupy, chyba że klienci posiadają karty lojalnościowe. Wiele z nich nie jest w stanie zapewnić zwykłego wyboru rodzajów paliwa ani wystarczających ilości, by sprostać wysokiemu popytowi. Rosyjscy kierowcy godzinami stoją w kolejkach, by kupić choćby pół baku paliwa. Ceny również gwałtownie rosną w tej chwili. W niektórych regionach i na czarnym rynku Rosjanie mogą zapłacić nawet połowę średniej pensji za tankowanie samochodu. To wynika z kilku czynników, między innymi zachodnich sankcji na Rosję i rezygnacji wielu krajów z zakupu rosyjskiej ropy. Jednak zdecydowanie największym czynnikiem przyczyniającym się do trwającego kryzysu jest fakt, że Ukraina wielokrotnie wykorzystywała swoje drony i pociski do wyszukiwania i atakowania rosyjskich rafinerii ropy naftowej oraz innej infrastruktury przemysłu paliwowego. Raz za razem Ukraina uderzała mocno w takie miejsca jak rurociągi, zbiorniki ropy naftowej i magazyny paliw. Pierwszy być może Rosja nie odczuła skutków tych ataków od razu, ale z pewnością odczuwa je teraz. W rzeczywistości niektóre szacunki ekspertów sugerują, że kraj stracił nawet do trzydziestu ośmiu procent swojej zdolności rafinacji ropy naftowej, co przekłada się na około trzysta trzydzieści osiem tysięcy ton ropy każdego dnia. Produkcja benzyny również spadła o oszałamiający milion ton. Około siedemdziesiąt procent tych przerw i ograniczeń produkcji wynika bezpośrednio z ataków Ukrainy.
A jeśli Ukraina jest w stanie zrobić to wszystko za pomocą stosunkowo tanich i prostych dronów z niewielkimi głowicami bojowymi, wyobraź sobie, jak dużo większe spustoszenie mogłaby wywołać na Kremlu. Z pociskami o dużej mocy, takimi jak Puffy Neptune, nawet jeśli przenosi standardową głowicę Neptuna, która waży około sto pięćdziesiąt kilogramów, to wystarczy, by zamienić całe budynki w sterty gruzu. Można też spowodować potężne eksplozje i pożary, trafiając bezpośrednio w rafinerię ropy lub podobny obiekt. Ukraina mogłaby łączyć ataki Puffy Neptune z dronami, wykorzystując je jako osłonę, podobnie jak Rosja podczas ataków na Kijów i inne miasta. Następnie dobić pociskami, aby zadać ostateczny cios. Wciąż trzeba poznać więcej szczegółów o nowej wersji Neptuna i poczekać na oficjalne potwierdzenie od ukraińskiego wojska lub Ministerstwa Obrony. Czym jest ten pocisk i jakie ma możliwości? Trzeba określić jego rzeczywiste rozmiary, porównać z modelami Neptuna, sprawdzić maksymalny zasięg i wielkość głowicy bojowej. Należy także potwierdzić prawdziwe przeznaczenie wypukłości w stylu podbeli na korpusie, choć niemal na pewno kryją dodatkowe zbiorniki paliwa. Gdy pojawi się więcej informacji, będzie można dokonać dokładnej oceny potencjału tego pocisku i przewidzieć, jak może być wykorzystywany w przyszłości. Jedno jest pewne, nowy Neptun to jedno z największych wzmocnień ukraińskiego arsenału rakietowego. Obok takich systemów jak Sapsan, Długi Neptun czy Flaming, z których każdy ma swoje unikalne zalety. Sapsan może osiągać prędkość cztery razy większą od dźwięku, czyli około pięć tysięcy kilometrów na godzinę. Długi Neptun trafia w cele oddalone o setki kilometrów z nieskazitelną precyzją. Podobno Flamingo jest w stanie sięgnąć jeszcze dalej, mając możliwość uderzenia w niemal każdą główną bazę wojskową i cenny element infrastruktury Kremla na terenie całej Rosji. Dzięki tym wszystkim nowym pociskom Ukraina staje się silniejsza, podczas gdy Rosja słabnie. Kreml traci żołnierzy w rekordowym tempie i patrzy, jak jego gospodarka płonie, gdy rafinerie ropy naftowej płoną, a kryzys paliwowy się pogłębia. Wojna przechodzi przełom, Ukraina zdobywa przewagę. Pozostaje jedno pytanie. Kiedy i gdzie Puffy Neptun zaatakuje pierwszy raz, jeśli jeszcze nie został użyty? Poznaj więcej o trudnej sytuacji Kremla w naszym najnowszym filmie. Wrzesień był prawdziwym miesiącem piekła dla Władimira Putina i jego kremlowskich podwładnych. Albo zobacz ten film, który szczegółowo pokazuje, jak Rosja jest tak zdesperowana, że musi nawet wysyłać żołnierzy do walki na koniach. Pierwszy na koniec, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na froncie w Ukrainie i nie tylko.